Witamy w kolejnym, a zarazem ostatnim odcinku serwisu informacyjnego. Spokojnie, ostatni odcinek w piątek. Zmieniamy dzień emisji na niedzielę. Pamiętajcie, aby nas obserwować i kliknąć dzwoneczek, dzięki temu dostaniecie powiadomienie o nowych filmach i odcinkach naszego serwisu. Zaczynamy! W sobotę trzynastego kwietnia odbędzie się koncert Poza Czas. Wystąpi zespół Dynamit, tworzony przez sześciu muzyków z Polski i Litwy. Zdobył uznanie na scenie muzycznej, zdobywając Grand Prix na Music Arena dwa tysiące dwudziestego drugiego i wiele innych nagród. Na naszej scenie zaprezentują coverowy repertuar oraz autorskie utwory. Koncert Poza Czas trzynastego kwietnia o godzinie siedemnastej. Zapraszamy.
Hej, z tej strony Dynamit! Zapraszamy serdecznie na warsztaty wokalne, które się odbędą już trzynastego kwietnia od trzynastej trzydzieści w Centrum Kultury w Ornecie.
Oraz zapraszamy na koncert, który odbędzie się o siedemnastej godzinie wraz z uczestnikami warsztatów.
Zapraszamy!
Koncert będzie poprzedzony warsztatami muzycznymi z grupami wokalnymi, które uczęszczają na zajęcia w Centrum Kultury. A szesnastego kwietnia o godzinie siedemnastej w Centrum Kultury zapraszamy na Teatr Małego Widza. Najmłodsi będą mieli niezłą zabawę. Emocjonujący spektakl o dotrzymywaniu danego słowa. Wstęp kosztuje dziesięć złotych. Bilety można nabyć przed wejściem na wydarzenie. W przedszkolu numer dwa odbyły się niebieskie igrzyska z okazji Światowego Dnia Świadomości Autyzmu, przypadającego na drugiego kwietnia oraz Światowego Miesiąca Wiedzy na temat autyzmu. Sami zobaczcie, jak było na imprezie. Pani Gosiu, w jakim celu się spotkaliśmy tu dzisiaj?
Nasza placówka została zgłoszona do Niebieskich Igrzysk, który głównym organizatorem jest Instytut Wspierania Rozwoju Dzieci w Gdańsku. W związku z tym, że co roku obchodzimy Dzień Świadomości Autyzmu, chciałyśmy wesprzeć rodziny, w których są dzieci z autyzmem. Dzieci odśpiewały hymn Niebieskich Igrzysk oraz brały udział w konkursach sportowych.
Zabawy takie jak slalom, zabawy, które miały na celu wspieranie integracji sensorycznej. Były to oczywiście elementy integracji sensorycznej, a nie każde dziecko jakby bierze chętnie udział i na tym też polegał właśnie dzisiejszy dzień, żeby zachęcać do udziału. Celem naszych, celem naszego spotkania było wspieranie właśnie rodzin z autyzmem, integracja rówieśników oraz promowanie pozytywnych działań na rzecz dzieci z autyzmem.
Rozumiem, że co roku odbywa się takie wydarzenie, taka impreza.
Tak, to już jest nasza tradycja. Ze względu na warunki pogodowe nie mogliśmy wejść na plac przedszkolny, więc musieliśmy działać tutaj w naszej sali przedszkolnej, ale się udało.
Skoro jest to konkurs, to na pewno będą nagrody. Czy są przewidziane jakieś nagrody?
Tak, rozstrzygnięcie konkursu odbędzie się w czerwcu, więc na pewno poinformujemy rodziców, którzy się świetnie zaangażowali w dzisiejsze wydarzenie. Dzieci przyszły ubrane na niebiesko, panie nauczycielki przygotowały sale, w których dominował właśnie kolor niebieski. I konkurs podzielony jest na kilka kategorii i, i jakby bierzemy udział we wszystkich kategoriach, dlatego też zależy nam na tym, aby nasza placówka pokazała, że działa, że robi co roku, ale z tak dużym rozmachem zaczęłyśmy w tym roku pierwszy raz. Pierwszy raz bierzemy udział w Niebieskich Igrzyskach i chcemy pokazać, że warto i być może w przyszłości będziemy działać na szerszą skalę.
Dawno nie było czegoś od naszych bibliotekarek, zatem oddaję głos Alicji.
A tym razem coś dla naszych małych czytelników. Kulawa kaczka i ślepa kura. Czy jest miejsce, gdzie spełniają się marzenia? Podobno tak. I ślepa kura chce tam dotrzeć. Brakuje jej tylko przewodnika, ale wtedy spotyka kaczkę. To nic, że kulawą. Razem dadzą radę. Tylko jak dojść do celu, skoro kura nie ma pojęcia, gdzie to jest, a kaczka boi się wystawić dziób poza swoje podwórko. Dowiedzcie się, czy uda im się odnaleźć to miejsce. To piękna historia o przyjaźni, która otwiera oczy i dodaje skrzydeł. Zapraszamy!
Jeszcze raz przypominam o koncercie w najbliższą sobotę. Koncert Poza Czas, godzina siedemnasta, Centrum Kultury i Biblioteka Miejska w Ornecie. Dziękujemy za uwagę. To było ostatnie wydanie piątkowe. Następne będą w niedzielę.